Z okazji świąt składam Wam, trenerki, trenerzy, serdeczne życzenia zdrowia, takiego spokojnego czasu, tych kilku dni spędzonych wspólnie z rodziną, bo wiemy, że to często właśnie taki czas, kiedy możemy sobie na to pozwolić, a w nadchodzącym roku satysfakcji z wykonywanej pracy, samych sukcesów i również zdrowia, bo to zawsze warunek wszystkiego, co pozytywne.
Przede wszystkim wytrwałości, przede wszystkim dużej cierpliwości, no i jak to zawsze bywa, no, fantastycznych wyników, sukcesów, bo praca z młodzieżą rzeczywiście wtedy jest tą najprzyjemniejszą, naj, najmilszą, jeżeli oczywiście są sukcesy, ale jeżeli też jest taki pozytywny oddźwięk młodych zawodników. Także trzymam kciuki, wszystkiego najlepszego, pozdrawiam serdecznie.